Hejka, tu Dżejdżejka i witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Moi kochani, jak dobrze wiecie, wielkimi krokami zbliża się Halloween, więc wczoraj na oficjalnym kanale Brawl Stars pojawiła się zapowiedź halloweenowej aktualizacji. A wraz z nową aktualizacją do gry zostaną wprowadzone ogromne zmiany, ale zanim przejdziemy do opowiadania o tych zmianach, to chciałabym Wam powiedzieć, że i ja przygotowałam dla Was super halloweenową niespodziankę. I w tym roku zamiast oklepanych już cukierków, ja rozdam Wam halloweenowe paczki JJ-ki, w których będziecie mogli wygrać 3 pakiety 170 gemów. Tym razem konkurs organizowany jest na Instagramie, a zasady są takie, że pod tym zdjęciem, które właśnie się tutaj wyświetla, musicie zostawić serduszko, a w komentarzu oznaczyć 3 swoich znajomych. Pamiętajcie, że nie może być to żaden sławny youtuber, ja, Farel lub Joystick, tylko to faktycznie muszą być wasi znajomi. Oprócz tego oczywiście koniecznie musicie followować mnie na Instagramie, ponieważ wyniki ogłoszę tuż po aktualizacji na moim Insta Stories. A teraz przejdźmy do nowości, które już niedługo pojawią się w grze. Pierwszą i jak mi się wydaje najważniejszą rzeczą, na którą z pewnością wszyscy czekają, jest oczywiście nowa postać. Tak, moi drodzy, do gry zostanie wprowadzona nowa zadymiara o nazwie EMZ. EMZ jest gwiazdą social media oraz zombie w jednym, co zresztą widać na załączonym obrazku. Jej atak polega na tym, że wypuszcza ona chmurę lakieru do włosów, która zatrzymuje się na chwilę w miejscu i tym samym zadaje obrażenia przeciwnikom, którzy do niej wejdą. Jej super atak natomiast będzie polegał na tym, że wokół EMZ będzie pojawiała się okrągła chmura, która będzie za nią podążała i tym samym zadawała obrażenia zadymiarzom, którzy znajdą się w jej zasięgu. Oprócz tego ta chmura będzie również spowalniała przeciwników. Myślę, że ta postać na pewno stanie się ulubieńcem niejednego z Was, a najlepsze jest to, że tego zadymiarza będziecie mogli odblokować zupełnie za darmo w Alei Pucharków po przekroczeniu 8000 puch. Także jeżeli brakuje Wam już naprawdę bardzo niewiele do zdobycia 8000 puszek, to radzę Wam grać jak najwięcej, aby móc jak najszybciej cieszyć się nowym zadymiarzem. A pamiętajcie, że halloweenowa aktualizacja już niedługo. Moi drodzy, a to nie wszystko, co przygotował dla nas Supercell. Poza nowym zadymiarzem w grze będzie możliwość kupienia za gemy aż 5 nowych skinów. Pierwszym skinem jest Witch Shelly, czyli Wiedźma Shelly, która ma na sobie fioletowy kapelusz, na którym siedzi czarny kot z wyłupiastymi oczami, a jej pompa ma kształt garnuszka z przykrywką w kształcie głowy nietoperza. Poza tym Shelly ma na sobie fioletowo-czerwoną pelerynkę oraz rajstopki w paski w takich samych kolorach. Moim zdaniem ten skin jest mega uroczy i jeżeli pojawi się w sklepie, to na pewno go kupię. Drugim skinem będzie Wilkołak Leon, z czego jestem mega zadowolona, ponieważ jak dobrze wiecie, Leon jest moją ulubioną postacią, tylko że po założeniu tego skina Leon nie wygląda jak Leon, tylko jak jakaś zupełnie nowa postać i myślę, że ten skin będzie służył do odstraszania przeciwników na mapie. Jestem mega ciekawa waszych opinii na temat tego skina, także koniecznie napiszcie w komentarzu, co o nim sądzicie.
Trzeci skin to Piper Calavera nawiązujący do meksykańskiego święta zmarłych i pokazuje on Piper w zupełnie nowej odsłonie, ponieważ jest ona ukazana w ciemniejszych kolorach, ma na sobie kolorowy makijaż, ciemne włosy i spinkę w kształcie czaszki. Powiem Wam szczerze, że ten skin najbardziej przypadł mi do gustu i jeżeli nagramy walkę od tego skina z Farellem, to na pewno będę się mega przykładać, ponieważ jak najszybciej chcę go mieć na swoim koncie. Poza skinami za gemy będziemy również mogli odblokować skina za Star Pointsy, którym będzie Nocny Rycerz Jessie. Nocny Rycerz Jessie to jest taka mroczna odsłona skinu Smoczy Rycerz Jessie. Jessie jest tutaj ukazana w dużo ciemniejszych, mrocznych kolorach, no i oczywiście ma wściekłą, złowrogą minę. Mnie ten skin do końca nie przekonuje, ale myślę, że wielu z Was się on spodoba. No okej, a teraz przyszedł czas na ostatniego skina i uwaga, będzie to skin do Franka. Po halloweenowej aktualizacji Frank zostanie delikatnie zmodyfikowany oraz otrzyma nowego skina, który będzie nazywał się DJ Frank Party Time. Moim zdaniem jest to mega ciekawa opcja dla Franka, ale totalnie nie kojarzy mi się z Halloween. Ze skinów to już wszystko, ale do gry zostaną wprowadzone również inne ciekawe rzeczy. A pierwszą z nich jest modyfikator rozgrywki. Skoro zbliża się Halloween, to twórcy gry chcą nas trochę wystraszyć, wprowadzając do trybów solo i duo motyw o nazwie Graveyard Shift. Będzie polegał on na tym, że po rozpoczęciu rozgrywki samoczynnie będzie spadało nam życie, a jedynym wyjściem, aby temu zapobiec, będzie zadanie obrażeń lub pokonanie przeciwnika. Pasek życia naładuje nam się wtedy do końca, a następnie znowu to życie zacznie nam uciekać. To oczywiście będzie ogromne utrudnienie dla graczy, a wygra osoba, której niestraszny jest cmentarz próbujący zabrać jej zwycięstwo. Też już nie możecie się doczekać? Rzecz, która również zostanie wprowadzona po aktualizacji, to tak zwane nowe środowisko Kostnica Mortisa. Halloween ma przecież swój urok, więc mapy w trybie solo, duo oraz trójkach będą miały teraz mroczny, ciemny wyraz oraz będą wzbogacone przeróżnymi elementami typu nagrobki lub nietoperze, abyśmy mogli wczuć się w ten halloweenowy, straszny klimat. A najlepsze zostawiam na koniec, ponieważ uwaga, do gry zostanie dodany nowy tryb o nazwie Power Play. Tryb ten będzie dla graczy, którzy na swoim koncie mają już co najmniej jednego zadymiarza na maksymalnym poziomie ze Star Powerem. Każdego dnia w tym trybie będziemy mogli zagrać jedynie 3 mecze, za które będziemy otrzymywali punkty. Pod koniec każdego sezonu punkty każdego gracza będą sumowane i uwaga, wiadomo tylko tyle, że osoba, która zdobędzie najwięcej punktów na całym świecie, otrzyma za to 50 tysięcy Star Pointsów. Niestety jeszcze nie wiadomo, jakie nagrody są przewidziane dla graczy, którzy tych punkcików zdobyli dużo mniej. No to skoro o aktualizacji już wszystko wiemy, to teraz pora rozluźnić trochę atmosferę i zagrajmy sobie jakiś duomeczyk postaciami, do których skiny pojawią się w grze po aktualizacji. Ja zagram sobie teraz moim ukochanym Leonem, a Farell zagra Piperką. Okej, moi drodzy, więc lecimy z gierką. Dzisiaj mamy mapę Powietrzne Fantazje. No zobaczymy. Farell, przywitaj się ładnie.
Hejo, witam.
Hejo, hejo. Tam na dole jest jeszcze skrzynka, więc chyba się...
Czekaj, czekaj, od nich mogłeś poczekać.
Bomba, bomba. Leży. Nie, nie leży.
Wow, uważaj.
Jak to się stało, że on nie leży?
Uważaj, bo on po ciebie idzie na blisko. Dobra, dojechaliśmy. Niepotrzebnie tego ulta wykorzystałeś, ale okej. Ten Brock ma już 4.
Prawie siadł.
Wow, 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 ale dostałam od niego ulta we mnie władował. Najgorzej.
Uciekam.
Uważaj, uważaj.
Na szczęście nie wiedzą, gdzie jestem.
Myślę, że wiedzą. Nie wiedzą faktycznie.
Na szczęście nie wiedzieli, dobra. Daryl, uważaj.
Okej, ja znowu nie chcę od tego Brocka dostać. Dobra, byłam dość daleko, więc okej, za chwilę będę miała ulta. Brakuje mi dosłownie pyci pyci. Ty masz ulcika, no nice.
Czekamy. Tak, mamy trampolinę, mamy ulta.
Kurczę, ja nie mam żadnego Power Cubesa, a ten Brock ma już 7.
No, najgorzej.
Najgorzej. Och. Okej, kto tam na górze jest?
8-bit.
Zaglądasz tam, bo ja nic nie widzę.
Tak, strzelam. Raz, dwa, trzy.
Wow, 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 wow.
Ult! Dobijaj, dobijaj. Bomba.
Dobra, ja znikam i podjeżdżam.
Leży.
A, <laughs> myślałam, że go jeszcze podjadę, ale zdążyłeś go zabić.
Dobra, poczekaj na życie. Aha, masz full. Czekaj, ten Spike powinien podejść. Zginął od ulta.
Nie wiem, czy mam wychodzić z krzaków do ciebie. Okej, wyjdę.
Nie wiem, gdzie ten Brock. Dobra, on jest tutaj.
Tutaj jest Piper, która mnie dwa razy ściągnęła.
No niestety, muszę ryzykować.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Dobra, pokonałem.
Nice.
Woo!
Jezus, to było straszne. Okej, tutaj mnie Spike obija. Nie, ja za blisko do nich podchodzę.
Jest, patrz, idealnie, prawie go zamknąłem, bomba.
Dobra, pomogłam ci. Wielkie starcie, ja padnę zaraz, bo oni się tutaj... No, wiedziałam.
A!
Dasz radę! No nie.
No, najgorzej. Ale było ładnie.
Okej, moi drodzy, gierka nawet nam się udała, zajęliśmy drugie miejsce, więc teraz zagrajmy sobie postaciami takimi bardziej halloweenowymi, czyli Mortisem i Frankiem. Okej, kochani, lecimy gierką Frankiem i Mortisem. Może teraz uda nam się wywalczyć wina, choć ja nie jestem do końca przekonana do tego duo, ponieważ to są dwie takie postacie, którymi najrzadziej gram tak naprawdę. Okej, mamy dwa Power Cubesy. O, jak ładnie wyleci tylko Frank.
Oj, Frank.
Dobra, zbieraj te cuby.
No i uciekamy. Kolejny Frank, co tu się dzieje?
Ej, widzę, że dużo jest Franków, czyli jednak Frank na tej mapie może się spisać. Ej, uważaj, bo on ma ulta.
Wiem, będzie, ja chcę, żeby go spalił.
I celuje. Uważaj, Dynamike. Na Star Powerku. Jestem ciekawa, czy na tym skaczącym.
Dobra, Darrell leży, biorę Cuba.
Nice.
Penny.
Dawaj tą Penny jeszcze.
No to ty masz przecież szybkie bieganie, podbiegnij do niej. Dobra, to rozwalę. Hop, hop.
Okej, tutaj trzeba ją już zamknąć.
No jest tylko ktoś się...
Leży, uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Frank! Nie, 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 nie! Dobra.
On nic nam nie zrobi. Pięknie.
Udało się go dojechać. Myślałam, że jeszcze uda mu się tego ultimate'a wykorzystać, ale jednak byłam szybsza.
Nie złapię ich tak, za daleko są, wiesz?
Mhm.
Musiałabyś ich jakoś zagonić w kozi róg.
Wow, boję się. Dobra, zabiłam tego drylka.
Dobrze.
Wow, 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 Colt, uważaj.
Nie, nie podchodź, nie podchodź.
Uciekam, uciekam, muszę się uleczyć, bo dość dużo życia straciłam.
Ty masz... No dobrze, dobrze. Okej.
Mam ulcika jak coś. Rosa? No tu do nas będzie teraz...
Dawaj ją. Pięknie, uważaj.
Wow, wow!
Cofnij się, cofnij się.
Dobra, zabiłam dwóch zadymiarzy.
Dobrze!
Jezus!
Dobra, dawaj go. A czy on będzie chciał Ta, musi wskoczyć.
On tutaj ucieknie. Nie ucieknie.
Dobra, on bejtuje. Dobra, poczekamy zaraz, spokojnie.
Ty, chcesz nas oszukać? Nas się nie da.
Nie, my staniemy sobie tu po prostu. Uważaj, bo to się respi Dynamike, tak?
Wow, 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 wow.
Cofnij się.
Cofnęłam się. Dynamike w ogóle nie ogarnia, że żyje. Nice. Frank, uważaj!
Dobra, nie trafiłem.
Dobrze! No i tymi jeszcze nietoperzami wystrzeliłam na koniec i tym oto akcentem zdobywamy pierwsze miejsce i kończymy dzisiejszy odcinek. Także moi drodzy, ja jestem jedną z tych osób, która z niecierpliwością czeka na aktualizację. Mam nadzieję, że Wy też i pamiętajcie, że już teraz możecie wygrać halloweenowe paczki JJ-ki. Jeżeli podobają Wam się zmiany, jakie zostaną wprowadzone do gry i o których dzisiaj opowiedziałam, to koniecznie pod tym filmem zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się już w kolejnym, mam nadzieję już halloweenowym odcinku. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć!